Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry The Witness. A jak dziś będzie z moim głosem, nie wiem, bo nie wiem, czy słychać, czy nie słychać, mam chrypkę. Eee, chyciło mnie gardło. No i cóż, jesteśmy przy tej zagadce, która ostatnio dała mi w kość. I szczerze powiedziawszy, nie patrzyłem nigdzie, jak tego przejść. Jak widzieliście, na przykład odpaliłem ostatnio nową serię na kanale, zapraszam na Dragon Balla. Eee, z tego związku, że oglądam teraz i można powiedzieć, że wkręciłem się tak jak za dzieciaka, gdy to oglądałem na, na R T L siedem. Cóż mogę powiedzieć? Serial, bajka, wspomnienia dzieciństwa. Nic z tego nie wymażę z pamięci. No ale dobra, to wracając do The Witness. Jak pamiętacie, ostatnio były zagadki z drzewami i tak dalej. I teraz też nie wiem, czy... Bo teraz tak, tu muszę jechać w dół, więc może muszę jechać tu. Nie wiem, czy tu mi zaliczy. Tam jest u góry drzewo. W sumie może to chodzi o to, żeby objechać tą skałę. Dobra, pierwsze spróbujmy z drzewami. Bo to jest gra taka, że czasem wiesz, że to jest zagadka niby prosta, ale potem jak się do niej zabierasz, to okazuje się, że tu na przykład nie chodzi o drzewo, chodzi o skałę. A może być tak, że nie chodzi o nic. Dlatego nie wiem. No dobra. I teraz tak, tu jest problem, bo tak, tu nie przejedziemy, bo tam jest gałąź. Znaczy przejechać możemy, ale gdybyśmy szli tym, że zagadka łączy się z drzewami, no to tutaj nie przejedziemy. Tutaj nie przejedziemy, bo jest już też drzewo. Mógłbym zrobić tak, tylko że tu jest też drzewo. Źle. Czyli musimy wymyślić co innego, tylko że tak, może chodzi o skałę. Jeżeli by chodziło o skałę, możemy trzymać się tego, tylko że tam mi się wydaje, że skała jeszcze jest, więc musielibyśmy pojechać tak, tak, źle.
Czekajcie, a gdybym na przykład zrobił tak, z drugiego końca, skałę w sumie widać tu, pojechałem dołem, możemy zrobić tak, albo tak, nie. Nic z tego nie wynika. W sumie moglibyśmy się też trzymać chmur, tylko że na przykład te chmury tutaj, o, w tym miejscu, one są na środku tak jakby skrzyżowania, tak? Więc wątpię, żeby chodziło o chmury. Hmm. Tylko że to jest właśnie to, że jak ja naciskam spację, to jest po prostu tak, że no to mnie przyciąga do tego i a tak też można. Czekajcie. Okej. Zacznijmy od dolnego. Tak nie, ale tutaj przecież nic nie przeszkadza. Nie ma chmur. Czekajcie, a jak są chmury ułożone? W sumie, gdybym z... <coughs> Przepraszam, ale tak jak mówiłem. Czekajcie, bo jest pomysł. Nie wiem, czy się cofnąć. O, coś takiego. Aha, tam się nie cofnę dalej, ale mogę podejść tutaj, tylko że tutaj gówno widać. Z czym to może być połączone? Czy, czy... <coughs> Czyżby znowu chodziło o skały?
Może o te jasne, ale... Kurczę, no. Teraz mi wyszła większa wyobraźnia, że ja... W sumie ja się sugerowałem na tej skale i na tych drzewach, a tu się okazuje, że może to jest połączone z czymś innym. Hmm, w sumie krzaki nie. A zróbmy takie jaja. Aha, tylko że teraz mnie przyciąga. Czyli muszę być bardzo trochę dalej. Dobra. To może być. Zaczynamy stąd. Musimy objechać tu, tu, tu. Tu nie możemy. Aha, nie, tu nie możemy, dobra. Już widzę. Czy tak, jedziemy tak? Nie, nie tak, tak. Tak. Możemy spróbować tak. Tak. Tam jest skała, czyli musielibyśmy jechać tak. Nie. Czyli to nie przeszło. Eee, tu nie możemy, dobra. Ja muszę chyba zacząć w ogóle z dolnego. Dobra, jedźmy tu, tu. Nie, to mi się wydaje, że to i tak źle ustawiłem te skały. Ale stoję na czymś, co mnie... Nie wiem w sumie, jak to ustawić. Bo to w sumie... Nie, no to jest... Według mnie ta gra to jest rozpierdalacz mózgu. Eee, mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć kamieni. Tak jakby skał wystających z wody. Jakbym chciał to wszystko zmieścić, to się nie da rady. I teraz pytanie, czy ta skała pierwsza tutaj, ta, ona ma być w tym diagramie, tak jakby po, można powiedzieć, czy mam schycić tak, o, gdzieś jakoś tak. No gdybym, aha, tylko że teraz jak kliknę, to znowu jestem za blisko i mnie, Chyba że mam pamiętać po prostu. A czekajcie, to spróbujmy jeszcze inaczej. Yy. Dobra, środkiem nie mogę jechać. Mogę jechać yy, drugim. No ale nie, no to wtedy też nie wychodzi na to. No skały tutaj są, tylko no ona jest do samej wody. Ale nie, czekajcie, to jest w sumie, to jest odbicie. Tam, a tam nie ma odbić. O! Chyba... Chyba wiem. Dobra, już wiem, o co chodzi. Aha, nie. No w sumie, bo jak ja się oddalę... Jasny gwint, no kruca fuks, bo on powiem, że nie mogę zrobić z tamtego miejsca. Czekajcie, dobra, ja muszę popatrzeć na drzewo. Raz, dwa, trzy, cztery odnogi i trzy są tylko pomalowane na biało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. To też jest namalowane na biało. Bo teraz jeszcze wyszłem na inny pomysł. Czekajcie, no to może te białe to oznaczają po prostu, którędy mam jechać? Czyli wychodziłoby, jeżeli by liczył tamto drzewo, to to jest jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, czyli raz, dwa, trzecią odnogą bym musiał jechać. Czyli co, bym musiał zrobić tak, tak. Spróbujmy tak, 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 tak. Nie. Hmm. Nie, no teraz już zacząłem kombinować, ale... Hmm.
Czekajcie, wiecie co? Ale przecież tu, nawet jak zrobiłbym tą zagadkę, to albo jej się nie da rady zrobić, bo przecież tu nie idzie żaden kabel, a kabel się świeci na zielono, czyli tamta zagadka była zrobiona, tu doszedł prąd i w sumie jeżeli bym zrobił nawet tą zagadkę, to co on mi daje? Ja nie wiem, czy już jestem w, robiony w bambuko. Nie wiem, chodźmy do innych zagadek, bo czuję się po prostu, znaczy teraz założyłem, że tam od tego nie odchodzi żaden kabel. Dobra, tam idą dwa zielone. To było zrobione. To jest zrobione, bo jest kabel się świeci. I patrzcie się, tu jest druga część. Tuśmy zrobili i tu też się nic nie... Znaczy, to, to że się zaś... A może trzeba tam to zrobić? Ale w sumie po co? Nie wiem. Powiem, powiem wam tak, że no gra jest mega, jeżeli chodzi o myślenie, tylko że po prostu tu jest nic nie jest powiedziane. Co, gdzie, co trzeba, jak trzeba i tak dalej. Jesteśmy znowu przy tym. I teraz tak. Tu są znowu panele nieprześwitujące, więc nie widzimy drzew, chmur, skał, nic. I pytanie jest, jak to obejść? Czym, czym ja się mam kierować na przykład? Bo te trzy żeśmy zrobili bodajże albo w poprzednim odcinku, albo jeszcze bardziej w poprzednim odcinku. Nie wiem, szczerze powiedziawszy. Mogę spróbować. Zaczynamy z tego miejsca. Mam parę dróg. Jest droga tu, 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 tu. Mogę objechać tędy. Tu jest przerwane. Tu jest przerwane. Yy, może nie tak. Tak, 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 tak. Nie. Nie o to chodziło.
Dobra, przyznam się bez bicia. Nie wiem, co tu zrobić. Szczerze, jestem tak zakłopotany, że można powiedzieć, że dużo grałem w logiczne gry, ale to, co tutaj pokazuję, no nie potrafię wymyślić, bo jeszcze gdyby ten panel prześwitował tam na te chmury, które coś pokazywały i tak dalej, gdzieś jakoś objechać drogę i tak dalej, to spoko. Krajobraz jest fajny, ale to, to co się tutaj dzieje w tej grze, to jest dla mnie troszkę nienormalne, bo znaczy, no nienormalne, no. Gra jest dobrze zrobiona, tylko po prostu ja narzekam. No. A narzekam dlatego, że... O, tu chyba myśmy nie byli jeszcze. O, tu jest jakaś zagadka. Może byliśmy? Nie wiem. Dobra, tu jest jedno, jedno wyjście i jedno wejście. I trzeba oddzielić. Mi się wydaje, że trzeba oddzielić białe od czarnych. Więc trzeba zrobić tak. Tak. Aha, tak nie mogę zrobić. Eee, tak też nie mogę zrobić. Ale mogę z... Aha, tak też nie mogę zrobić. Czekajcie, bo kurde... Yy... Mogę zrobić tak. Mogę zrobić tak. Yy, czekajcie, bo chyba mam pomysł. Nie, nie mam pomysłu. Ale, znaczy już wiem, o co chodzi. Czekajcie. Yy, trzeba to zacząć z dobrej strony. Czyli to, co robiłem teraz, bo to jest odgraniczenie, czyli mogę zrobić tak.
Nie, jednak nie. Tu muszę się wrócić. Nie. A czekajcie, może trzeba odwrócić, bo ja patrzę na białe kropki, a może to trzeba ogrodzić czarne? Gdyby tak było, to byśmy musieli zrobić tak. Tylko że tu nie mogę jechać. Tu jakbym pojechał, to w sumie nic mi to nie da. Więc musiałbym pojechać tak. Yy, tu. Tu. Tak, tak, tak. Źle. Ale przecież odgrodziłem. A może chodzi jednak o białe? Białe są w rogach, więc to jest proste. Znaczy proste, no proste, że są w rogach, tak, ale nie wiadomo jak to zrobić, tylko że teraz by trzeba było wymyślić jakąś drogę taką, żeby... No mógłbym zrobić... No to, to nic mi nie da. A czekajcie, mógłbym zrobić tak. Przejechać tu? Nie. Czyli jednak wychodzi na to, że musiałbym zrobić to tak. Pyk, pyk, pyk. Tu muszę wracać, więc musiałbym... Aha, nie. No to nie, bo musiałbym wracać, czyli muszę zostawić tamtą ścieżkę otwartą. Mógłbym zrobić... Aha, no to jednak nie, to musiałbym zrobić tak. Tak, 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 tak. Shalom aleikum, czy jak to tam mówią. Dziękuję. Ale myślę, że to by było na tyle w tym odcinku, bo naprawdę już mnie głowa boli. Mózg mi się przegrzewa. Cóż mogę powiedzieć? Bardzo bym chciał zrobić tamtą zagadkę, ale ona jest tak porypana. Tu się udało, co prawda. Cóż mogę powiedzieć o tej grze? Zarąbista. Jeżeli ktoś chce pograć w grę logiczną, to polecam. Okej, tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć.